Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj gra niespodzianka. Cóż to takiego będzie? Ściągnęło mi się, jeszcze nie grane, nieuruchamiane. Gra nazywa się Toy Soldiers i moi drodzy, ten tytuł kojarzy mi się ze strategią taką z żołnierzykami plastikowymi, takimi zielonymi. Ale to nie jest to, bo to podobno ma być jakiś Tower Defense. Także zobaczymy, o co chodzi. Pierwsze uruchomienie gierki. Aha, instalacja, coś tu jeszcze. Ważna rzecz, grę dostałem od jednego z widzów. Bardzo serdecznie dziękuję. Zresztą to nie tylko tą, bo jeszcze jedna kolejna, podobno jakaś straszna jest za pazuchą. No i zobaczymy. W następnym odcinku ją zrobimy, a dzisiaj Toy Soldiers. No i kurka instalacja Microsoft DirectX for Windows. Zrobimy w tym momencie bardzo gustowne cięcie. Słuchajcie, tak to wygląda. Muzyczkę wyłączyłem. Widać tutaj jakichś niemieckich żołnierzy. W starym stylu wszystko zrobione. Niemcy wypowiedziały wojnę Rosji. No tak wcale nie było. Tak za bardzo. <laughs> Tak trochę niespodziewane to było. Aha, to jest pierwsza wojna światowa. Kurka, to jest pierwsza. Dobra. Słuchajcie, napiszcie, czy czasem dźwięk nie jest za głośno. I co teraz? Mam tutaj, że coś tu... Nie wiem, czy tu mogę tak... Mogę. Okej. Czyli tu jakiś jest niby front. Tu mogę coś stawiać. Ale jak? Dwa duże takie mam dziadostwa i kilka małych. Ale nikt nie atakuje jak na razie. O kurka, chyba atakują. Dobra, może tu kliknąć. O tak! Dobra, mogę moździerz, mogę takie coś. Dobra. O! Proszę bardzo. Ile mam kasiory jeszcze?
Kurka, dobre, dobre. Podoba mi się. A tu co niby? Aha. Dobra, co ja tutaj mogę? Tylko nie wiem, jak to zmienić. Bo nie chcę tego. A to? A! Dobra, mogę sam strzelać. Teraz nie wiem, jak wyjść z tego. Aha, teraz tak. Kurka, nie wiem, jak wyjść z tego, ale jaja. Aha, spacją, dobra. Ale tu bym chciał... Sprzedać można, naprawić. Sprzedam i inną rzecz chciałbym. O, bierzemy moździerz. Nie ma kasy. A ile to kasy? 700. Poczekamy, aż ci natłuką. Zaraz będzie 700 i moździerza. Jest. Uwaga. No dawaj. Moje karabiny. Jest. Poleciało. Bardzo ciekawie to wygląda. Tower Defense to jedna z moich ulubionych. Dobra, następny atak idzie. Gdzie kurka? Nie, chyba oni sami lepiej będą tutaj dawać. Dobra, 1000 kasiory mam. A to oznacza... Tutaj kupię jeszcze to. Nie wiem, jak tu można odblokować. Dobra, postawiłem jeszcze jeden ten. Tu moździerz wezmę.
No dobra, chyba jakiś atak duży będzie szedł. O! Kurka, co oni, bazuki mają? Co oni niosą? Chyba bazuki rzeczywiście. Nie, to są talerzówy. Ciekawe, jaki zasięg ma ten... O! A ciekawe, czy można to upgrade'ować jakoś. O kurka, granatami rzucają. <laughs> Dobre, dobre, słuchajcie, fajna gierka. Oni tutaj tą drogą muszą przejść. A przecież ja tu ustawiłem tych swoich mnóstwo. Następny atak już idzie. Mam tyle kasiory, że... Kurka, jak się trzęsą, zobaczcie na to. Może po przejściu misji będę mógł upgrade'y jakieś robić. Jeszcze cały czas... Okej, literką F. Ale jakiś upgrade bym chciał. Naprawiarka. Upgrade jest, no kurde. Zaraz zobaczymy, co to się stało. Uwaga, robi się upgrade. I... Wow. Zobaczcie teraz. Kurka, to jest coś. Uwaga. O! <laughs> Ciekawe, czy jeszcze bym mógł. Nie. O, jakiś samochód pancerny będzie niedługo.
Dobra, w razie czego to tu jeszcze to. I ja chciałbym wiedzieć, czy taki moździerz też mogę zupgrade'ować. Uwaga. Nie można. Bo to pierwsza misja i nie można. Dobra, to tego zupgrade'ujemy. Widzicie, jak robię upgrade, to odwraca się, przez ten czas jest nieaktywne. O, zobaczcie, tutaj zrobię. Uwaga. Taki zegarek się pojawia. No nie przejdą. Tylko te samochody mnie martwią. One gdzieś zaczną jechać zaraz. Tylko gdzie? Kasy mam dużo. Kawaleria. Kurka, kawaleria tym razem. To od razu tego zupgrade'uję. Przeskoczył przez moje ten. Kurka, jak skaczą. <laughs> To mi pokazuje, gdzie strzela. Jedzie, to dziadostwo. Uwaga. Jest! Rozwalone. Chyba więcej nie będzie. Jest! Victory. 1914 Oktober 24. No dobra. Moździerz drugiego poziomu odblokowane i 18-funtówka. Level pierwszy, dobra. Total money, okej. No, dawaj. Jedziemy drugą misję. Dopiero tam kilkanaście minut nagrania, więc jeszcze jedną. Okej. Jakiś zamek. Tutaj widzę moździerze mają.
Dobra, 1500 kasiory dali. Wow. Tutaj jest moja siedziba. Mogę mieć działa. Dobra. Daję działo tutaj. O, kurka jest. Zobaczcie. Ja, niezłe. <laughs> Pięknie. Dobra. Tu KM. Tu KM. A to też moje? Nie. Dobra, kasiory nie mam. A to? Wieża snajpera. O, takie coś mam. I mogę, proszę bardzo. O kurka, w swojego chyba. Jest. Nie wiem, jak wyjść z tego. Spacja, dobra. <laughs> Dobre, dobre. Upgrade tego. Trochę mam za mało na razie. Tu wybudujemy moździerz. Kurka, zniszczyli mi. Ale jaja. Jak ja mam teraz zrobić, żeby zniszczyć tego gościa, co tu wali? Chyba gdzieś stąd. No dawaj. Nie mam kasy? Kurczę, no strzela mi coś. Tutaj są. Mogę z tego działa? Uwaga. Nie mogę, ale jaja.
Kurczę, musiałbym tu postawić chyba. Znowu mi rozwalili. No dobra, to się wkopałem. Nie ma jak zniszczyć tych gości. Dobra, tutaj to. Kurka, przedarli się. Jeden przeszedł. Nie no, tak nie może być. Tu muszę działo. Za wszelką cenę, tylko że działo kosztuje 800. Kawalerzyści już tutaj wjeżdżają prawie. No, zaraz będzie 800, niech tylko jest. No stawiaj to. Chyba nie powinni przejechać. Dobra. Wiem, co tu mogę postawić. Moździerz, żeby tego gościa za... A nie! Proszę bardzo. Zaraz będę mógł. Uwaga! Jest rozwalone. 800, stawiam moździerz. Okej, okej. Jest dobrze, teraz upgrade'y porobię, tylko kasiora jest potrzebna. Kiedy czołgi wyślę na maila? Albo dzisiaj po streamie, albo jutro rano. Okej, z tej budki atakują.
Chciałbym zupgrade'ować ten moździerz, bo chciałbym zobaczyć, co to tutaj będzie. Ale upgrade kosztuje 1000. Dużo. A czy to działo mogę zupgrade'ować? Nie. No, zaraz będę miał 1000. Zobaczymy, jak się to zupgrade'uje. Jest. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Uwaga. Jest. O kurde bela. Ho, ho, ho. Ładnie, ładnie. <laughs> Dobra, został teraz samochód. Tu mogę coś wybudować, ale jaja. Nie wiedziałem, że tu też mogę. Okej, jedzie coś. Jedzie samochód, na razie pancerny. O! Dwa samochody pancerne. Ale dostał z działa. Proszę, na dwa strzały jest.
Niestety, ostatni to widzę jakiś jest taki większy pojazd. O kurde, co mu się stało? Aha, naprawa. Widzę, że broń dalekosiężna się liczy. Niepotrzebnie tutaj ten CKM dałem. O, jeszcze tu mogę. Jak mam kasę, to dam to. Jedzie! Kurka taki. Zakapior. Jest. Rozwalony. <laughs> Dobra, jednego chyba przepuściłem w całej misji. Niestety. Zagapiłem się. Dobra, chyba koniec. Tu mogę chyba, zobaczcie. Ale jaja. No. Co się dzieje? Niby powinno być o, jest. Dobra, fajne. Proszę, odblokowałem co? Haubicę, drugi level oraz Red Star. Co to jest? Chemiczna broń jakaś. Może być użyta przeciwko dużym grupom piechoty. Kurka, z takim baniakiem. Słuchajcie, to jest koniec tego filmiku, ale jeszcze wam pokażę i spróbuję to wybudować, jak to działa. Zaraz zobaczymy.
O, proszę bardzo. Ho, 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 ho. Z jakim baniakiem? Dobre, dobre, dobre.
Oh, what a memory.
Uwaga. Gdzie to może być wybudowane? Ile ja mam? 2200. No zobaczmy. Takie coś. Jedno tu. I jedno tu. Zobaczymy, jak to działa. Tylko bo chcę filmik zakończyć. Zobaczcie, takie butle tu mają. Kurka, siedzą takie zakapiory. Tu następni. <laughs> Tajemnicza zawartość. No! Jest! <laughs> Dobre, dobre. Proszę. <laughs> Gaz rozweselający. <laughs> Rządzi to, po prostu to rządzi. Rzeczywiście. No dobra, słuchajcie, taka to była gierka. Bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajne spojrzenie na Tower Defense'a i przede wszystkim graficzka fajna. O, przedzierają się. <laughs> Ale te gazy rzeczywiście dobrze działają. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami. Raz jeszcze dzięki za gierkę i do usłyszenia.